Chodniki, drogi, ścieżki rowerowe. Zobacz drogowe inwestycje w 2020 roku. Bydgoszcz informuje. Budowa ulicy Grunwaldzkiej kosztowała 90 milionów złotych. To największa inwestycja, którą bydgoscy drogowcy zakończyli w 2020 roku. Zbudowano nowe jezdnie, bezpieczne skrzyżowania, sygnalizacje świetlne, buspas, chodniki i drogi rowerowe. W Mikołajki wzdłuż ulicy Kujawskiej zaczęły jeździć tramwaje. Zakończenie robót planowane jest w połowie przyszłego roku. Powstał nowy buspas w ciągu ulicy Gdańskiej, a w pierwszej połowie roku zakończyły się prace przy budowie nowego, wschodniego wiaduktu przy ulicy Armii Krajowej. Trwa rewitalizacja Starego Fordonu. Wkrótce zmieni się m.in. rynek. Pamiętamy o bezpieczeństwie. Drogowcy montowali wyniesione skrzyżowania, progi zwalniające, znaki na fluorescencyjnym podkładzie. Doświetlono też kolejnych 15 przejść dla pieszych. Na wielu ulicach jednokierunkowych wyznaczyliśmy kontraruch rowerowy. W ramach programu utwardzania ulic gruntowych płytami ażurowymi poprawiono nawierzchnię na 15 bydgoskich ulicach. Powstały nowe drogi rowerowe, np. wzdłuż ulicy Kruszwickiej i Fosza oraz nowe wiaty przystankowe. Cały czas remontowane są chodniki. Infrastrukturę poprawiono też w ramach bydgoskiego budżetu obywatelskiego. W grudniu poznaliśmy oferty firm zainteresowanych budową nowych mostów nad Brdą pomiędzy ulicami Toruńską i Fordońską. Inwestycja pochłonie ponad 150 milionów złotych.